Masz kamerkę?
Tak, różoną. Wieliczka dziewięć dziewięć osiem, Gdów pięćdziesiąt trzy wyjazd.
A, czy jedzie?
Pięć osób.
dziewięć osiem zgłaszają się Marszowice. Marszowice, tu w Marszowicach, gdzieś koło wulkanizacji, samochód wypadł, jakieś wycieki tam są. Wulkanizacja pograniczowym, kojarzycie? Tak,
Kurwa Mateusz.
przyjąłem, to proszę o wyjazd. Przyjąłem.
Ja bym coś jakieś wycieki tylko powiedział.
Po co zaraz zawrócić?
A stoi chyba.
Wyczyść mi ten.
Kurwa, nie widać.
Maseczkę, maseczkę.
To stoi, dobra, wyłącz mi. Czekaj sobie teraz.
Wieliczka dziewięć dziewięć osiem, Gdów pięćdziesiąt trzy na miejscu.
Ale awanturny.
Ty, ale ładnie poszło.
Dobra, blok blokujemy wszystko.
Tak. Czekaj. Czekaj. No. Wiesz co, droga wojewódzka na wysokości wulkanizacji samochód osobowy marki Volkswagen wypadł z jezdni, uderzył, uderzył w jedno albo w dwa drzewa, po czym z powrotem wylądował na drodze. W tym momencie auto całkowicie na jezdni, droga zablokowana, w pojeździe jechała jedna osoba, nic się panu nie stało, nie wymaga pomocy medycznej. Dobra, na razie czekamy na, na policję i na Wieliczkę.
Damian, oświetlamy sobie to? Podnieść masz czy nie?
Co?
Oświetlamy to czy nie?
Po co?
Na razie nie. Nie. Tu się jeszcze coś dymi.
Możemy go poszukać, no. Albo gdzieś wpadł jest.
Tu się jeszcze coś dymi.
No, kurwa, nie wiem. Nie wiem.
Wieliczka dziewięć dziewięć osiem, Dagdowa pięćdziesiąt trzy. Witam. Dobry wieczór. W zdarzeniu brał udział jeden pojazd.
Tak.
Sam uderzył, tam jest kierujący. Jechał sam, nic mu się nie stało, nie wymaga pomocy.
Aha.
Na chwilę obecną tyle. Nic ruszaliśmy, nie sprzątaliśmy nic.
Dobra.
Wieliczka dziewięć dziewięć osiem, Dagdowa pięćdziesiąt trzy. Ruch drogowy na miejscu. Damian, Damian, o, chodź olej. Chodź olej, przejedziemy tam gdzie ci, tam gdzie ci jeszcze braknie, to ci sypnę. <clears throat>
Czekaj. Tu jeszcze snajper.
Popatrz, popatrz mi. Gdzieś masz coś gdzieś jeszcze? Poświeć mi.
Co pan? Gdzie po pachołki nasze? Po tamte pachołki.
Do góry?
Dobrze. No dobra, dzięki.
Niedouczeni, no.
Spoko, dzięki. <laughs> Nie.
Gdzie on kurwa jedzie?
Co?
Gdzie on jedzie? A po co on jedzie?
To masz, dam ci ten. Płaty ci dałem. O, wszystko. No.
Co robicie?
Zapinamy.
Zapinamy. Jest tu wodzie jeszcze czego nie ma?
Picie, picie.
Wieliczka dziewięć dziewięć osiem sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt trzy do koszar.
To nie.